Jesteśmy dzisiaj w miejscu dość nietypowym jak dla mnie. Z reguły robię relacje z różnego rodzaju sal koncertowych, relacjonuję współpracę z różnymi ciekawymi ludźmi, pracę studyjną. Natomiast dzisiaj jesteśmy w miejscu trochę innym. W pewnym momencie doszedłem do wniosku, że warto w życiu się zatrzymać. Wiele lat bardzo intensywnie pracowałem, tak naprawdę praca z-, zajmowała bardzo dużą część mojego życia, to tempo realizacji różnych zamówień. I w pewnym momencie zdałem sobie sprawę, że taką cenną wartością jest zatrzymanie się i zatrzymując się powrót do takich pewnych e, marzeń, planów jeszcze z dzieciństwa, które gdzieś tam za mną chodziły, a nie zawsze był czas i możliwość, żeby to zrealizować. Chyba doszedłem do tego momentu, żeby realizować takie swoje pasje, które gdzieś tam za mną chodziły całe życie. W takich miejscach rzeczywiście wraca się do tego.